Dzień siódmy okresu pierwszego. Masowość.
Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Ufają własnym siłom i własnemu sprytowi w sprawach doczesnych. Bywają silni, zręczni i światli w sprawach tej ziemi, natomiast bardzo słabi i nieoświeceni w rzeczach niebieskich. I dlatego nie pozostają wcale lub mało we własnym domu, to znaczy w swym wnętrzu, będącym owym istotnym mieszkaniem wewnętrznym, jakie Bóg dał każdemu człowiekowi, by w nim przebywał. Odrzuceni nie lubią samotności ani życia duchowego, ani pobożności wewnętrznej. Uważają tych, którzy żyją w skupieniu ducha i w oddaleniu od świata i którzy więcej oddają się pracy raczej wewnętrznej niż zewnętrznej, za umysły ograniczone, za świętoszków i za cofańców.
Pismo Święte. Zostawcie ich. To są ślepi przewodnicy ślepych. Lecz jeśli ślepy ślepego prowadzi, obaj w dół wpadną. Skoro więc Chrystus cierpiał w ciele, wy również tą samą myślą się uzbrojcie, że kto poniósł mękę na ciele, zerwał z grzechem, aby resztę czasu w ciele przeżyć już nie dla pełnienia ludzkich żądz, ale woli Bożej. Wystarczy bowiem, żeście w minionym czasie pełnili wolę pogan i postępowali w rozwiązłościach, żądzach, nadużywaniu wina, obżarstwie, pijaństwie i w niegodziwym bałwochwalstwie. Temu też się dziwią, że wy nie płyniecie razem z nimi w tym samym prądzie rozpusty i źle o was mówią. Oni zdadzą sprawę temu, który gotów jest sądzić żywych i umarłych.
O naśladowaniu Jezusa Chrystusa. Chrystus. Synu, oddaj na zawsze serce Twoje Panu, a nie bój się sądów ludzkich, kiedy sumienie Twoje świadczy, żeś pobożny i niewinny. Znosić sądy ludzkie dobrą i błogosławioną jest rzeczą i nie ciężką sercu pokornemu, ufającemu więcej Bogu jak sobie. Wielu wiele mówi i dlatego mało wierzyć należy. Wszystkim też zadość uczynić nie jest podobna.
A chociaż święty Paweł stara się wszystkim w Panu upodobać i wszystkim stał się wszystko, ale u niego to było najmniejsze, że był sądzony od ludzi albo od dnia ludzkiego. Czynił dosyć, bo czynił wszystko, co było w jego mocy, dla zbudowania i zbawienia drugich, lecz nie mógł temu zapobiec, ażeby niekiedy przez nich potępion lub wzgardzon nie był. A przeto wszystko poruczył Bogu, który wie wszystko, a cierpliwością tylko i pokorą zastawiał się przeciwko złym i kłamliwym językom, miotającym fałsze i potwarze. Jednakże niekiedy odpowiadał, ażeby milczenie jego nie stało się powodem zgorszenia ludziom ułomnym i słabym. Któżeś ty, abyś się miał bać człowieka śmiertelnego? Dziś on jest, a jutro już go nie będzie. Boga się bój, a postrachów ludzkich lękać się nie będziesz. Cóż ci może uczynić człowiek słowami i obelgami? Sobie raczej szkodzi, jak tobie, a ktokolwiek on jest, nie zdoła uniknąć sądu Boga. Ty miej Boga przed oczami, a na swarliwe słowa nie zważaj. A jeśli na teraz zda ci się, żeś ukrzywdzony i że ponosisz niezasłużone zawstydzenie, nie zżymaj się na to i przez niecierpliwość nie zmniejszaj zasługi twojej. Lecz spojrzyj w niebo ku mnie, który mocen jestem wyrwać cię ze wszelkiej zelżywości i krzywdy, i który oddam każdemu podług uczynków jego. Przybądź, Duchu Święty, spuść z niebiosów wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź światłości sumień.
O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie.
Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza poddaj swej potędze. Bez Twojego tchnienia cóż jest wśród stworzenia, jeno cierń i nędzę.
Obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę. Nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane.
Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary.
Witaj, Gwiazdo Morza, wielka Matko Boga, Panno zawsze czysta, bramo niebios błoga.
Ty, coś Gabriela słowem przywitana, utwierdź nas w pokoju, odmień Ewy miano.
Winnych wyzwól z więzów, ślepym powróć blaski, oddal nasze nędze, uproć wszelkie łaski.
Okaż, żeś jest matką, wzrusz modłami swymi tego, co Twym synem zechciał być na ziemi.
O dziewico sławna i pokory wzorze, wyzwolonym z winy, daj nam żyć w pokorze.
Daj wieść życie czyste, drogę ściel bezpieczną, widzieć daj Jezusa, mieć w Nim radość wieczną.
Bogu
Bogu Ojcu chwała, Chrystusowi pienie, obu z Duchem Świętym jedno uwielbienie. Amen.